Cieszymy się bardzo, że dzisiaj jest taki czas, że są Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, a mamy piłkarza legendarnego, który był królem strzelców Mistrzostw Świata. Dzisiaj go będziemy tutaj mieć u siebie, będziemy go tutaj gościć, będzie prezentował naszą nową replikę z tego mistrzowskiego sezonu siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. To fantastyczny czas dla Stali Mielec, dla wszystkich biało-niebieskich, dla tego miasta. Idealnie się stworzyło, że mamy pięćdziesiątą rocznicę, gramy w Ekstraklasie, dobrze nam idzie w tej Ekstraklasie, wracamy do wielkich legend tego klubu, chcemy, aby nasza młodzież absolutnie identyfikowała się z naszymi legendami, abyśmy naszą tożsamość budowali na tych wielkich tradycjach, na tych wielkich legendach, więc mogę powiedzieć, że ten przedświąteczny czas przed Sylwestrem jest dla Stali Mielec fantastyczny, oby trwał jak najdłużej.
Pomysł narodził się dość dawno, bo już w dwa tysiące czternastym roku, wtedy to pierwszy raz przygotowałem taki projekt koszulki. W tym roku również był konkurs ogłoszony przez, przez ówczesne władze klubu na koszulkę meczową, nigdy nie rozstrzygnięty, ale sam projekt nie przepadł na marne, ponieważ już w dwa tysiące dziewiętnastym roku z okazji osiemdziesięciolecia F K S Stal Mielec zorganizowany bieg na lotnisku i tam dla prawie tysiąca uczestników, biegaczy była wręczana koszulka, właśnie biało-niebieskie pasy z tej okazji. Kolejne kilka lat mamy dzisiaj piękną uroczystość, koszulka replika, którą za chwilę Grzegorz Lato odsłoni. Myślę, że świetne walory kolekcjonerskie. Myślę, że wielu kolekcjonerów będzie chciało posiadać taką koszulkę, ale również wielu kibiców myślę, że spotkamy na stadionie przy Solskiego jeden na spotkaniach w Ekstraklasie Stali Mielec, którzy będą tą koszulkę mieli ubraną.
Chciałem przypomnieć młodszemu pokoleniu, że kiedyś polska reprezentacja była w pierwszej dziesiątce na świecie, a były i lata, gdzie byliśmy na trzecim miejscu wśród najlepszych drużyn świata, wie pan.
Bo starsze pokolenie to pamięta, a młodzież na razie patrzy na wyczyny naszych, naszej reprezentacji w Katarze, no, z, taki, z takim lekkim uśmiechem, trzeba powiedzieć, nie? Choć wyszliśmy z grupy, jak to niektórzy okrzyknęli wielki sukces, bo po trzydziestu sześciu latach wyszliśmy w końcu z grupy i gramy z jednym z faworytów na zdobycie medalu, to jest z Francją. No. W niedzielę o godzinie szesnastej trzymamy wszyscy kciuki za naszych chłopaków, żeby się w końcu obudzili. No, trzeba coś strzelić, a trzeba strzelić zawsze jedną bramkę więcej niż przeciwnik, powiem panu. No, tu już nie ma kalkulowania, czy wyjdziemy, czy nie wyjdziemy, bo jeśli będzie remis, to będzie dogrywka, jak będzie dogrywka, to będą rzuty karne. Także wie pan, lepiej rozstrzygnąć to w, w tych dziewięćdziesięciu minutach. Ja jestem wiernym kibicem reprezentacji Polski i zawsze trzymam kciuki za chłopakami. Ale najwyższy czas, żeby oni zaczęli pisać swoją historię. Bo my już jesteśmy ponad siedemdziesiąt lat, mogliby nas tam na półki odłożyć i pokazywać może za ileś tam lat, że taka drużyna była, istniała.